Podobnie jak wcześniej prowadzący w tym momencie Anders Jakobsen, a więc dodane 6,7 punktu. Miał medal wywalczony na normalnej skoczni, walczy o drugi medal słoweński skoczek i skacze pięknie, daleko, no i będzie miał dodane 6,7 punktu. Zaraz zobaczymy odległość, taka sama jak w pierwszej rundzie. Było 130,5 metra, teraz jest także 130,5 metra. No to 19,5, dwie dziewiętnastki, jedna 18,5, jedna osiemnastka, no więc dodane 7,8 punktu, 0,6 więcej niż miał Anders Jakobsen. Myślę, że Peter Prevc będzie w czołowej dwójce, albo obejmie prowadzenie, albo będzie drugi.
Obejmie prowadzenie.
Jest pierwszy, 0,6 punktu przewagi Petera Prevca nad Andersem Jakobsenem. Już mają medale. Drugi tutaj Val di Fiemme Petera Prevca. Anders Jakobsen powtarza wynik z 2009 roku z Liberca.
Dwa już są. Kamil Stoch teraz. Ile trzeba skoczyć? Trzeba skoczyć daleko, 132 metry. Przypomnę, co pisała Corriere della Sera. Polski archanioł sfrunął do Predazzo. I teraz Kamil w locie po złoto, po wielką nagrodę za swoją karierę. Daleko i zwycięsko! Daleko i zwycięsko! Tak mi się wydaje, że to wystarczy. Popatrzmy, 130 metrów. Prevc miał więcej, 130,5, ale teraz wszystko 8,7 punktu.
Więcej dodanych punktów ma Kamil. Wygrał.
Bliziutko, ale mam nadzieję, że złoto jest dzisiaj w naszych rękach, w naszych domach, w naszych sercach.
Wygrał, wygrał.
Łukasz Kruczek wychował mistrza świata. Oczywiście nie on, byli inni, ale teraz dołożył Zbyszek Klimowski. Cieszą się Kamil Stoch.
Jest!
Jedynka! Jest złoto!
Złoto!
Tutaj Val di Fiemme po tylu latach przypomniałem, co napisała Corriere della Sera. To archanioł, który po pasjonujących lotach wstępuje do nieba, Adam Małysz, a teraz wstąpił znowu Kamil Stoch. Ależ piękna historia. To jest właśnie przepiękne, że coś się odtwarza po 10 latach. O tym dwunastolatku z Zęba mówiliśmy, kiedy skoczył 128,5 metra. Zresztą niedawno prezentowaliśmy w telewizji polskiej jego wypowiedź wtedy, chłopaka małego, który marzył o wielkiej karierze i był odważny. I dzisiaj to potwierdził. Jest odważny, jest wielki, jest zwycięski, jest mistrzem świata, kolejnym mistrzem świata, który zdobywa złoty medal dla Polski. Pierwszy był Fortuna, który wygrał Igrzyska Olimpijskie i wtedy aż do 80 roku zaliczano także przecież tytuły mistrza świata. Teraz wymiana uprzejmości z Prevcem, srebro Prevca, brąz na poprzednich zawodach. Ale wracając do tych medali i tytułów mistrza świata, później 4 tytuły Adama Małysza, najwięcej wszystkich skoczków. I teraz Kamil Stoch.
Powiększył przewagę, jaką miał po pierwszej rundzie, bo było 5,1 punktu nad Peterem Prevcem, teraz jest 6,1 punktu, było 6,5 nad Jakobsenem, teraz jest i 6,7. Co ciekawe, czołowa trójka po pierwszej serii zachowała swoje pozycje, a więc tutaj na czele punktu, bo gdyby nie to, zabrakłoby do pierwszego miejsca nawet przy takiej odległości.
60.
A zatem brawo dla Łukasza Kruczka, brawo dla Kamila Stocha za znakomite dwa skoki naszego reprezentanta, za tytuł Mistrza Świata. No i polscy kibice, którym jest bardzo, bardzo ciepło tutaj w Val di Fiemme, ale rzeczywiście dzisiaj, gdy konkurs się rozpoczynał, było plus 9 stopni, a teraz rozgrzane na pewno do czerwoności serca i ciała wszystkich Polaków, którzy mieli przyjemność oglądać ten zwycięski konkurs Kamila Stocha.
Haha! Proszę Państwa, od 2001 roku, kiedy Adam Małysz wygrał w Lahti na normalnej skoczni, komentowałem 4 jego tytuły, kiedy zdobywał medale, później na Igrzyskach Olimpijskich 3 medale srebrne. No i teraz doczekaliśmy się także złota Kamila Stocha. Przepiękna historia. Stanisław Marusarz, wielka postać polskich skoków, człowiek legenda, także związane jego działanie w czasach okupacji hitlerowskiej. Wicemistrz świata z Lahti z 1938 roku, właściwie ten tytuł mu tam zabrali. Antoni Łaciak, wicemistrz świata podczas FIS-u w Zakopanem w 1962 roku, to od Zakopanego rozgrywane są konkursy na dużej skoczni. Wojtek Fortuna, już mówiłem, mistrz świata, bo zaliczano tytuły mistrzom olimpijskim. Staszek Daniel Gąsienica, trzeci na Mistrzostwach Świata w Szybskim Plesie i później ta era multimedalisty. 6 medali Mistrzostw Świata, 4 złote, srebrny, brązowy, 4 medale Igrzysk Olimpijskich, 3 srebrne, brązowy, w sumie 10 medali Adama Małysza. To tak szło równiutko. Lahti, 2 medale, złoto, srebro, Predazzo, 2 złote. Później była trochę przerwa, mimo że pamiętasz, przecież w Oberstdorfie w 2005 roku Adam przed rozpoczęciem Mistrzostw Świata wygrał 2 razy zawody w Zakopanem i wtedy Kutin załadował mu ciężki trening, który go zamulił, zniszczył formę, nie było medali, trzeba było poczekać z Hannu Lepisto aż do Mistrzostw Świata w Sapporo w 2007 roku złoty medal, chociaż też tam była możliwość na 2 złote medale. Adam był w fenomenalnej formie, kończył przecież Puchar Świata do końca, zwycięstwo za zwycięstwem, ale dosyć tej opowieści. Nowy mistrz świata Kamil Stoch.
Kamil, naprawdę coś niewiarygodnego. Wielkie, wielkie gratulacje. Kamil, ale to jest knockout to, co ty tutaj zrobiłeś.
Dzięki, ale naprawdę dzisiaj miałem super dzień. Super się bawiłem na skoczni. To były moje skoki, tak.
To były twoje skoki. To jest szczęście. Tak marzenia stają się faktem.
Tak, to jest spełnienie marzeń.
Te hektolitry potu wylane na treningach, te tysiące skoków treningowych. Dla takich chwil po prostu warto żyć.
Owszem, no pamiętam, jak mój tata powiedział mi kilkanaście lat temu, że muszę 100 razy przegrać, żeby raz wygrać. Dzięki, tato. Nauczyłem się.
Kamil, powiedz tak szczerze, kiedy siadałeś przed tym ostatnim skokiem na piękny obrazek Adam Małysz, który gratuluje Kamilowi, Grzegorz Sobczyk również. Kamil, kiedy siedziałeś tam na górze, na tej belce przed swoim ostatnim finałowym skokiem, tak z ręką na sercu, potężne nerwy?
Powiem szczerze, że na średniej skoczni miałem większe. Tutaj trzymałem wszystko w ryzach. Wiedziałem, co mam zrobić, byłem w pełni na tym skupiony i tylko o tym myślałem. Ale dziękuję wszystkim, którzy mi pomogli.
Trudne.
Mojej żonie, która tu przyjechała. <laughs> Super.
Kamil, proszę, mikrofon twój, kamera twoja. Co masz do powiedzenia kibicom?
Myślę, że nie trzeba nic mówić. Wszyscy wiedzą, o co chodzi. <laughs> Dziękuję tylko za całe wsparcie, jakie mi okazaliście przez wszystkie trudne chwile, które do tej pory przeżyłem, i dziękuję wszystkim, którzy mnie wspierali. Począwszy od moich najbliższych po każdego kibica przed telewizorem.
Kamil, wielkie gratulacje, naprawdę, mistrzu, gratulujemy. Tyle mistrz świata, Kamil Stoch, a my niebawem wracamy na jakże piękną dla nas dekorację.
Tak, pięknie powiedział Kamil to, co mu kiedyś powiedział tata, przegrać 100 razy, by raz wygrać. Mnie się wydaje, Włodku, że bardzo istotne jest to, że wyciągnął Kamil wnioski z tego, co działo się wcześniej. Raz czwarte miejsce, raz szóste miejsce, druga lokata po pierwszej serii na mniejszej skoczni, spadek na ósmą pozycję, tutaj prowadzenie po pierwszej serii. Wreszcie nie było sytuacji, która no, byłaby zła. Wydaje mi się, że to jest bardzo istotne, że no, trzeba dojrzewać, trzeba w pewnym momencie właśnie po 100 przegranych raz wygrać, a może zacząć wygrywać od tego pierwszego razu, że będą bliskie proporcje przegranych i wygranych.
Tak, ale to jest ważna dewiza i jak dobrze to wszystko zapamiętał. Tę jedną uwagę ojca, która jak widać pomogła mu dzisiaj w tym czasie największej teraz radości, ale kiedy siedział tam samotnie na górze w czasie największej życiowej, sportowej próby podjąć najwłaściwsze decyzje. Zapomnieć o wszystkim, skoczyć pięknie, daleko, a później już tylko się cieszyć i pozostać mistrzem świata.
Pięknie, proszę Państwa, żegnamy się, jesteśmy szczęśliwi. Polak mistrzem świata na skoczni, na której triumfował Adam Małysz. Żegnają się i Włodzimierz Szaranowicz.
Marek Rudziński Do usłyszenia.
Do usłyszenia.